Siema. Ogólnie sorry za głos, ale nie wiem, co mi się dzieje ostatnio z głosem. Coś mi się ostatnio z głosem dzieje i mam takie, że chwilę mam normalny głos, po czym mi się znowu tak dzieje, że mam taki piskliwy jakby. A dobra, zrobię sobie tą misję. Więc na dzisiejszy odcinek planuję zabić arcyosadnika. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Właśnie też się zastanawiam, czy to właśnie nie może być to. Nie powiem, że właśnie tak mam. No i za chwilę, o, teraz będę miał za sekundę normalny głos, a za sekundę będę miał taki skrypany. O, siema, to to jest Minecraft Dungeons. Dosyć mało znany. Aktualnie próbuję pokonać takiego głównego bossa w grze. Ale ogólnie na dzisiaj mam plany takie, żeby właśnie zabić tego bossa i przy okazji przejść do kolejnego etapu gry. Sorry za głos, ale nie wiem, co mi się dzieje i to. Prawdopodobnie mutacja.
Yy, tak. Ja umiem na matmę i na geografię. Czyli według mnie to jest prosto ogólnie. Jezu. Trochę za dużo tych osadników. Czyli pillagerów. Trochę ich według mnie to za dużo tutaj w tym miejscu. Dobra, to teraz idziemy tutaj. Dobra, to jest to. U, skrzynka, u, golden chest. U, toporek. To mi się przyda nawet. Chwila, jakie on ma zaklęcia? O, dobra, dobra, to ja sobie chyba tą katanę zamienię. Mm, I weźmijmy... O, idealnie. I może... A to zniszczę, pyk. O, idealnie. Idealnie, dobra, teraz... Ale że, bo ja nie widzę ogólnie całego czatu, to o co chodziło z tym na szkolenie na morderców, czy jakoś tak?
Bo ja może tak jakby spałem z otwartymi oczami, więc <clears throat> nie byłem pewien. Tak, dokład- tak dokładnie. Więc ja nie wiem, o co chodziło. Jakby jak na morderców, o co chodzi. A, to! Nie wiem, to jest zwykły przykład według mnie. Z gniciem. Tylko nie wiem, czy ona musiała podawać przykłady, jak temu zapobiegać. O kur... O, chyba kumpela wyszła. Chyba kumpela wyszła. Z live'a. Dobra, gites. <clears throat> Kurde. A, ej, no w sumie też może być, bo ostatnio mega wywalało. Pamiętam właśnie. Co to tak pusto w tych komnatach? Ja pamiętam, że jak właśnie robiłem tą misję z kuzynką dużo razy, to właśnie było mnóstwo tu rzeczy. <clears throat> A teraz jest tak mega mało. U, zaopatrzenie. Co to jest za miejsce? Jakiś skwerek? A, jak coś, to ja ogólnie już raz przeszłem tą grę, ale teraz yy, <clears throat> staram się przechodzić tą grę na jakichś takich wyższych poziomach. Jakby to tak ująć lepiej, to po prostu staram się przejść grę, zdobywając lepsze rzeczy.
Nie, że całkowicie od nowa, tylko gra ogólnie, żeby całkowicie ukończyć grę, trzeba ją przejść trzy razy. Jak przejdzie się grę trzy razy, to dopiero wtedy można powiedzieć, że się ukończyło gra. To trzeba ukończyć grę na każdym poziomie trudności. Dobra, jestem. Jeszcze no, aż osadnik mi kiedyś dobije jeszcze te pająki głupie. Na szczęście nie rozumiem jednej rzeczy. Ja na wszystko umiem, a i tak się muszę uczyć. To jest takie według mnie trochę błędne, trochę rozumowanie. Na wszystko i tak umiem, ale i tak się muszę uczyć. Ja to po prostu bardzo lubię, jak muszę się na coś uczyć, mimo że się bardzo dobrze na to nauczyłem. Miałem problem na korepetycjach z matematyki, a i tak się muszę uczyć. Bardzo to lubię. A z tym księdzem to ten... Nie zdążyłem przeczytać, bo mi, kurde, bo musiałem, bo musiałem się z mamą przywitać. Jezus, ile kucharzy! Jezu, ile kucharzy tu jest. Przecież tu jest tyle kucharzy, że to pewnie nie mają co jeść w tym. Kurde, bo każdy się obija o drugiego. Co to? Co ja mam z tym zrobić? Zniszczyć wszystkie. O, mięsko.
Co to jest za jakieś tam... Ja wszystko pamiętam. Ja się wszystkiego nauczyłem, tylko że i tak się muszę uczyć, bo to podobno nic nie umiem. Podobno nic nie umiem, mimo że... Bo ja mam jutro pytanie z historii, ponieważ dostałem jedynkę z tej karty pracy, która była nawet niezapowiedziana. No nie byłem w stanie się na nią nauczyć, jakieś... Znaczy była zapowiedziana, ale nie byłem się w stanie na nią nauczyć na jutro, a ja tej historii nie rozumiem po prostu. A na historię też się uczyłem, co najlepsze. To jest według mnie takie... Co ja mam zrobić z tym miejscem? Zdemolować całe miejsce? Nie wiem po co. Tak, wiem, ale ja... Tak, wiem, ale ja po prostu tego nie umiałem. Bo nie wiem, dla mnie ogólnie historia w tym roku jest jakaś taka dziwna mega. Mega nie lubię tej historii w tym roku. W tamtym jeszcze se, w tamtym wiem czwórki, trójki z historii, a w tym w ogóle sobie nie daję rady. Jakby według mnie ta historia to... Jakby co to zmieni, że my się dowiemy czegoś w naszym kraju? Jak według mnie to powinien być przedmiot opcjonalny, bo co? Jak w sądzie powiesz jakiś cytat z historii, to nagle sędzia uzna to za jakoś bardziej wartościowy? O, i to jest też to. Czy to pani trochę nie umie uczyć? Bo ogólnie to wygląda tak, że pani nas uczy, że pani nas uczy, po czym nagle musimy pis- przepisywać pół, pół książki. Ja sobie nie wyrabiam, a tamta pani jakby nam kazała się nauczyć i to nie było tak, że i kurde dało się wszystko poprawić. A ja tego poprawić nawet nie mogę. Tylko muszę niby... Tylko muszę być pytany. Pewnie i tak dostanę dwóje z odpytki i tak się to skończy. Nawet jak się nauczę. Bo ja nie potrafię być pytany. Ja nie umiem być pytany. Ja potrafię cokolwiek innego zrobić, ale nie umiem jakby być pytany. Ja wolę kartkówkę napisać dodatkową albo inną, albo ka- inną kartę pracy, niż być pytany.
Ja nie umiem po prostu robić jakby tych. No tak, ogólnie to było zawsze ogólnie z panią wicedyrektor to ja tak szczerze wolałem, bo przynajmniej ja coś z tych lekcji umiałem. Ej, pani wicedyrektor też dawała poprawić wszystko, a tutaj nie, nie może poprawić karty pracy, bo to przecież karta pracy, tego się nie poprawia. Bo to podobno jest jakaś karta pracy, która ma specjalne traktowanie. Która jest gorzej traktowana niż test, bo tego nie można poprawić. A co jak ja za odpytki dostanę jeden? To jest najgorsze. To jest gorsze, że ja nie mogę tego po prostu poprawić, tylko muszę ten... No tak, no najważniejsze rzeczy jeszcze tam, kiedy film była... Nie, tutaj ogólnie. O tak, każdy umiał, ale ogólnie teraz to jest już... Teraz jest już w ogóle inna bajka. Klara dostała dwa. Jezu. Ja tam pisałem kartę pracy, dostałem jeden i tak szczerze... Nie wiem, moja mama nie ma na to tak bardzo wywalone jak ja, nie rozumiem trochę. Jakby ona dosłownie, ona dosłownie jakby nam każe się uczyć tak wykuwać to wszystko i pewnie mi zada dwadzieścia pytań. Założę się, że zada mi dwadzieścia pytań i to tak trudnych, że ja ledwo co się na tym tym... To nie miałem nie przepytać z powstania listopadowego chyba. No, z powstania listopadowego miałem nie przepytać. Czemu nie da się? Nie wiem dlaczego, ale to jest jakieś takie dziwnie, nie da się. Ale jakbyśmy próbowali spiskować, to według mnie skończylibyśmy bardzo źle. Bo pani by zauważyła, że nagle w tamtej klasie byłyby dobre oceny, a nagle, kurde, jest ta pani i są takie słabe, a normalnie każdy się potrafił nauczyć.
No dobra. No wiem, że szkoda, bo ja się tak szczerze więcej nauczyłem od pani, od pani wicedyrektor, tak szczerze, i jakby nie dostawało się jedynki za nic, tylko wszystko można było poprawić, a nie było takie mega wymagane wszystko, że o, tutaj musisz się nauczyć, bo jak nie, to dostaniesz jeden. O Jezu. O Jezu. Jak tu jest. Nie było to wszystko takie wymagane. Teraz jest takie wszystko mega wymagane. Jakby dosłownie dostało się jedynkę, no to, to nie jest jakiś problem, kurde, dostać jedynkę i to się poprawiało. A kurde, teraz to kurde jest ten. O, i to jest właśnie to, że kiedyś to można było jedy... kiedyś pani nie wlepiała jedynek, tylko każdy dostawał dobre oceny, bo testy były krótkie, a nie tak jak tutaj pół karty zajmuje zadanie, które ma... Zadanie, które jest bez sensu. Aby wypis przyczyny i skutki. Było z Księstwa Warszawskiego, a to nie wiem, bo ja się uczyłem z Powstania Listopadowego. A to najwyżej pani mi powiedziała, że się z byle jakiego tematu, ale żebym się po prostu odpytał, to te oceny się po prostu zakryją. Że mi to da jako oceny bliskie sobie. I to po prostu jakby będzie działało jak ten. Powiedziała, że z byle jakiego tematu bylebym się nauczył. I że ta ocena będzie zakrywać tą drugą ocenę. Tak mi powiedziała. Jakby dla mnie ogólnie to tak mega trochę nie ma sensu. A ja tak szczerze to na każdej lekcji się szykuję, że mnie będzie odpytywać. Tak. Ona już nas wtedy uczyła i nagle postanowiła, a zrobię wam z Księstwa Warszawskiego, o którym wspomniałem, o którym robiłem tylko kilka lekcji. To jest najlepsze. Jak ktoś się próbuje nauczyć i nie jest przez to doceniony. Bo ja się na przykład próbowałem bardzo nauczyć. O kurde, ile tych berserkerów tu jest.
Jakby według mnie ogólnie to tak trochę sensu nie ma. Ta nauka taka na siłę, mega wymuszana. Takie to mega według mnie trochę wymuszane. Jakby wszyscy oprócz Dawid... Daw... Nie, w sumie Dawid też jej nie lubi. Andrią chyba, no Andrią lubi. Ale tak szczerze, ja Andriego nie traktuję trochę jak z naszej klasy. Bo dołączył w czwartej klasie i on dosłownie wszystkich musi wyzywać. I trochę traktuje nas jak śmieci. A sam kurde nie jest lepszy. Jest fanatykiem tego. Czego fanatykiem, jak powiedział? Bo czego fanatykiem, bo mi czat ucięło. Mi czat ucięło i nie widziałem. Fanatykiem rapu? Czy tam czego on powiedział, bo to też nie wiem. Bo mi czat ucięło i to jest takie głupie, że mi czat potrafi ucinać. Fanatykiem... A, tak, pamiętam. A nie. Nie, nie pamiętam jednak. Fanatykiem historii, ja bym powiedział, że prędzej fanatykiem rapu on jest. Jak pamiętam, jak beatboxował w czwartej klasie pięknie. Kurde, tego M N M-sa to nigdy nie potrafię zapomnieć, jak rapował jak Eminem. Tak szczerze, za każdym razem się czułem tak jakoś nieswojo, gdy on rapował, ponieważ zawsze gdy on rapuje, to zawsze kurde przekręca wszystkie słowa. Na gwizdku pamiętam. Pamiętam, jak megalowanie na gwizdku robił. Pamiętam. Albo pamiętam, jak mnie irytował cały dzień, tylko po to, by, bym później mu powiedział, że jest downem. I to jest wszystko. I to jest tylko po to, po co mnie denerwował cały dzień, żebym go nazwał downem. No nie wytrzymam, czemu to jest tyle tych fal. Oj.
A ja nie wiem. Nie wiem, się nie domyślam. Coś czuję, że nigdy go nie rozgryzę. Próbowałem go zrozumieć w czwartej klasie. W piątej klasie mnie zaczął denerwować tym, że on zawsze, kurde, musi, on zawsze ma rację, on zawsze, kurde, i musi być ten najlepszy. Że on zawsze, kurde, o, programista to musi być najlepszy, kurde. Jakby ja umiem trochę od niego więcej w programowanie. I się uczy JavaScriptu i on się tym trochę flexuje. Jak z nim gadam, to on od razu mówi, że on koledze robi grę na Robloxie, on to tylko koryguje na Lua. Jak się kolega nauczył, to jak się uczy, to, to, to ja tak szczerze mam na to wywalone. Jak się uczy, to się uczy tego programowania, ale nie musi się z tym odnosić, jakby to było coś, jakby to było coś drogocennego, nauka tego. Też, też tak myślę. Ja bym powiedział, że to jest taki człowiek, który nie ma po prostu zahamowania. O, człowiek bez zama, za, zama, zamachań. Jakby według mnie też nie zasługuje, ale na to... Według mnie nie zasługuje na to, by być go tak, żeby go tak wywyższać. Co to jest za wieża w ogóle? A, pamiętam, to są te nowe wieże, jakie dodali do tego. A, to są te wieże kresu, które się kupowało z dodatkiem kresu, który zrobili. Ej, w sumie nie myślałem, by nie zmienić gry. Je, jest, jesteś za tym, by zmienić grę, bo myślałem, żeby Fortnite'a nie zagrać, bo kurde, dawno nie grałem i sobie chciałem zagrać. Na live zwłaszcza. Dobra, to ja sobie tylko to kupię. A, jakieś takie dziadostwo mi dropło. To sekunda, to sobie tylko do kibla pójdę się wysikać i zmienię grę. To wbij na tego live'a z grą, jak wrócę.
Dobra, to już odpalam tego Fortnite'a, bo nie wiem, kurde, dawno nie grałem.